Powiem jako ogłoszenia. Do trzech spraw chciałem się odnieść. Dwa dni temu jakoś tak prosi mnie ktoś z czcigodnych wiernych, ciemno jest, nie widzę, jeszcze jest, że jakieś panie proszą, żebym się ustosunkował. I mam przesłany link, którego przedwczoraj nie, nie zdążyłem przejrzeć, jakoś nie poczuwałem się nawet specjalnie. Nie dotyczy sprawy osób, które tutaj przychodzicie, więc co się mam angażować. Wczoraj osoba z czcigodnych wiernych przychodzi, pyta mnie, no jak, jak ksiądz tam odpowiada, co ja mam tym paniom odpowiedzieć. I mam trudność, bo jestem zapytany, może pan proszę przynieść smartfona. Jestem zapytany w sprawie, o której się mało orientuję. Do tego jakoś nie, nie mam jasno przedstawione o co, jak. Więc daję swoją odpowiedź do tych dusz, daj Boże, że dotarło. Dziękuję. Wczoraj udało mi się znaleźć ten materiał siedemnastego grudnia na forum Gloria T V. Tam chyba o mnie nie można pisać. Jak ktoś o mnie napisze, to zaraz to kreślą albo, albo wyrzucają, ale jest taki portal Gloria T V. Kiedyś ksiądz Jacek Bałęba, pamiętam wielebny ksiądz Jacek mówił, że zwariowana Gloria. Pewnie dlatego, że tam się wszystko zmieści. Być może zmieści się wiele rzeczy tych, które przynależą do jakiegoś śmiecia, a to, co cenne, nie znajdzie się albo będzie wymieszane. W każdym razie na w dacie siedemnastego grudnia z charakterystycznym znakiem Pan Jezus na krzyżu, prawdopodobnie z tego scena z filmu Pasja Mela Gibsona, Piotr M. Ważna informacja z wykrzyknikiem. Zapraszamy wszystkich katolików walczących nieletnich na modlitwę różańcową do Krakowa około godziny dziewiątej w dniu ingresu Grzegorza Rysia dwudziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Czyli to jest dzisiaj. Modlitwa w intencji Kościoła Świętego Apostolskiego w Polsce o oczyszczenie i uwolnienie od najemników i wilków drapieżnych wewnątrz owczarni, wewnątrz narodu polskiego. Łatwo nas zauważyć z banerami koło wejścia na Wawel. Kto może, niech do nas dołączy. Z Panem Bogiem i Maryją. Jest jeszcze jakiś znak, który mi się nie wyświetla.
Prawdopodobnie jest to informacja od pana Piotra Mrotka. Ja jestem zapytywany przez dwie panie jakieś, czy jedną panią skądś, przez panią, która tutaj przychodzi. No i w jakiś sposób to, co odpowiedziałem wczoraj owej pani, na pewno ma wpływ na to, jak mnie możecie postrzegać, jakim jestem księdzem. Przy naszej liczbie, dzisiaj jakże wielkiej, no to każda dusza czcigodnych wiernych ma dla mnie tym większe znaczenie, bo w jakiś sposób od waszej bytności tu zależy, czy ja będę miał do kogo mówić. Jeżeli nie będę miał do kogo mówić, no to część tej posługi, którą, którą spełniam jako kapłan, zostanie obcięta, bo do ścian nie będę mówić i trudno też mówić do jednej osoby jako nie wiadomo kogo, co klakiera jakiegoś, gdyby został tu, no i na to sam czcigodny pan ministrant. Więc w jakiś sposób, nie, nie czując się wezwany, czuję pewną powinność jeszcze raz, nie ze względu na panie, które, które panią pytają, tylko panią, która pyta i, i, i chce jakoś odpowiedź księdza widzieć. No to pewnie, że my byśmy chcieli, tym bardziej, że osoby, które pytają i ja, mnie, mnie pytają, są o, o yy, no, góral, góralka, że chcielibyśmy wiedzieć tak, tak, nie, nie. Powiedz nam prosto. No, że, że, że nie wszystkie rzeczy są proste, nie zawsze prawda jest na pewien sposób oczywista. Co należałoby zauważyć? Pierwsze, należałoby zauważyć, że mamy, mamy zaproszenie na modlitwę gorących katolików, na różaniec, co nie jest nigdy rzeczą złą, jest rzeczą dobrą, modlić się. Sami jesteśmy też tego przykładem. Jechaliśmy do Warszawy na, na procesję różańc, różaniec tam był. Chodzimy jak tylko mogę, jeśli nie jesteśmy w Tulcach, pod, pod szpital, modlić się różańcem, bo jest ten wymiar i modlitwy, i pewnego rodzaju zewnętrznego powiedzenia się. Nie miałem okazji, możliwości być w Oleśnicy. Powinno się tam było być, w miejscu, gdzie, gdzie został Feluś i wczoraj słucham też tam sto pięćdziesiąt takich zbrodni dokonała pani. Pani, pani ta cała tam, no ja pamiętam, że, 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 że ja, Gizela, piękne imię Gizela. Więc na co nam jest zwrócić uwagę dla, dla osób, które powinniśmy rozeznawać rzeczy, że mamy zaproszenie na modlitwę, ale jeszcze jednocześnie mamy zaproszenie na modlitwę w dniu ingresu Grzegorza Rysia. To nie Grzegorz Ryś Jest ingres Grzegorza Rysia, tylko kardynała Grzegorza Rysia, który nie wchodzi do Wawelu dlatego, że tam jakiś zajazd organizuje, tylko został na kardynała, na kardynała nominowany, a potem na arcybiskupa w tej chwili Krakowa przez Rzym, przez Prevosta Leona czternastego. Więc pierwsza jest jakaś konieczność ustawienia się, jak my jesteśmy wobec struktur kościelnych, oficjalnych struktur kościelnych. Jak je szanujemy, co w nich szanujemy. No, wydaje mi się, że należałoby uszanować, że ingres jest kardynała Grzegorza Rysia, a nie Grzegorza Rysia.